Siemaneczko, siemaneczko, witam was po świętach. No niestety nie udało mi się nagrać film, a inaczej, jakiś tam film miałem w tle, ale nie miałem czasu go zmontować, żeby wam właśnie wrzucić na YouTube'a, gdzie były też załączone życzonka, ale mówię, dobra, <laughs> już film przedawniony, więc nagram ponowny. Słuchajcie, moi drodzy, ja tam święta spędziłem bardzo fajnie, mam nadzieję, że wy również. Było aktywnie, no przede wszystkim poniedziałek, z rodzinką poszliśmy na hokej, tam gdzie moja córka właśnie najstarsza gra i mega aktywny dzionek zaliczony. Naj, <laughs> naj, najlepsze było, jak tam malutka biegała, tak, bo byliśmy tak w peletonie z, ze starszymi, to żona ją trzymała, to ona <laughs> tymi nóżkami w locie prze, przewijała, no bo wiadomo, były takie zawody, tak, były cztery konkurencje, a przepraszam, były cztery drużyny i chy, chy, tam nie wiem, z siedem, z osiem konkurencji, no ale z niektórych z nich może nie wygraliśmy, ale nie byliśmy ostatni, byliśmy trzecie miejsce, no <laughs> ale z dzieciaczkami, naprawdę, było bardzo fajnie, takie klimaty ja bardzo lubię, no a po niej, przepraszam, niedziela też była fajnie aktywna, ponieważ pierwszy dzień świąt poszliśmy do teściowej na obiad, a później pod wieczór, gdzie jeszcze było w miarę widno, przyjechał właśnie do mnie brat z żoną, no i pykaliśmy sobie w siatkówkę, tak? Moja córka była z moim bratem, a ja byłem ze szwagierką, no i nawijaliśmy sobie. <laughs> No i najlepsze jest to, że tak, szwagierka powiedziała, że na drugi, na drugi dzień ona rok nie będzie czuła, bo już prawie nie czuje od tej siatkówki, a w drugi dzień świąt, jak poszliśmy właśnie na hokej, moja żona zaczęła biegać i tak dalej, jak, jak dobrze wiecie, ja wam już mówiłem, moja żona jest antysportowa, ona raczej sportu unik-, unikała i unika. Tak się nabiegała, no to już wieczorem powiedziała mi, że ona już z łóżka nie wstanie rano, bo ona czuje teraz wieczorem, że ona już nie może się ruszać. <laughs> Naprawdę, było mega fajnie, aktywnie święta spędziliście. Mam równie, mam nadzieję, że u was było również ja, alkohol, jak wam mówiłem, nie piję tam sporadycznie, raz na jakiś czas jakieś winka napiję, czy tam coś takiego, ale od dłuższego czasu właśnie nawet i winka nie piłem, i żadnego piwa nie piłem. No i wam powiem, że też w te święta nic się nie napiłem. Ale znowu yy, w, też w drugi dzień świąt po obiedzie zabrałem córkę na motocykl, pojeździliśmy sobie z taką fajną ekipą i zrobiliśmy ponad sto dwadzieścia kilometrów. Ja tam troszeczkę sobie sam z początku pojeździłem, zanim do, dołączyliśmy do ekipy. I taką fajną sobie ob-, ob-, objazdówkę zrobiliśmy. I co mi się najbardziej spodoba w tej tenerze, którą posiadam. Słuchajcie, jedziemy sobie z córeczką, jedziemy, jedziemy sobie i nagle nam się asfalt kończy. <laughs> Taki ładny asfalt kończy się i polna droga. No to po tej polnej drodze do córki mówię, zobaczymy, gdzie wyjedziemy. A no, no dobra, no jedziemy sobie, wyjechaliśmy później na główną drogę, pojechaliśmy dalej, <laughs> jedziemy dalej, znowu nam się asfalt kończy, no nie, bo takimi boczkami sobie cały czas śmigaliśmy. I znowu tenerą. <laughs> Ona teraz taka fajna właśnie, że i, i, i w terenie można ją jeździć, i na asfalcie. No, ale słuchajcie, przechodzę teraz do sedna tematu.
Gdzie wam wcześniej też chciałem powiedzieć, wojsko wzywa na ćwiczenia. Na liście są konkretne zawody. Kto uniknie powołania? Dokładnie, no kto tego powołania uniknie? Z tego co tu widzę właśnie doniesienia o wezwaniach zwykłych Polaków, jest tak napisane, na obowiązkowe ćwiczenia wojskowe, które mają się odbyć w przyszłym roku. Czyli co, nie w tym roku? Wzbudziły duże kontrowersje. Ho, ho, ho. W sumie ma to być około dwieście tysięcy osób, czyli kurde, z tylu milionów tylko dwieście tysięcy to słabe. Myślałem, że każdy Polak będzie przeszkolony. Może nie każdy, ale chociaż pięćdziesiąt procent. Z tylu milionów tylko dwieście tysięcy? Będą musiały one wziąć w tym czasie bezpłatny urlop w pracy. Kuźwa, jak to bezpłatny? Jak to mi zapłaci za leasingi, no? Stawienie się w jednostce może dotyczyć zarówno szefa firmy, jak i jego pracownika. I teraz tak, słuchajcie, odnośnie tego szkolenia. A jakie jest wasze zdanie, takie przeszkolenie dwutygodniowe pójdziecie? Tu taki komentarz widzę. Czy politycy i pełnoletnie dzieci polityków w pierwszej kolejności będą wysłani na ćwiczenia? Moim zdaniem oni nie będą, bo już ich dawno nie będzie, gdyby coś takiego się stało, tak? Oni na piu, zamieszają, zamieszają i ich tutaj nie będzie, tak? Dlaczego? No po co by mieli iść, tak? <laughs> Jak oni coś to dzidę stąd walą. Wystarczy, aby każdy miał broń w domu, to wystarczy. No tak, ale żeby mieć broń w domu, to też trzeba się troszeczkę wyszkolić, jak tej broni używać, czyli nie wystarczy to, żeby każdy miał broń, tylko trzeba po prostu też wiedzę nabyć, jak ją się posługiwać i tak dalej. I tu jeden kolega napisał komentarz: ładnie, pięknie, dopóki nie jesteś na własnej działalności gospodarczej, to wtedy wojsko zwróci figę, bo w rozporządzeniu jest mowa o dochodzie, a nie o przychodzie. A takie występuje w P I T dwadzieścia osiem. Właśnie się wściek-, wściekam. Czyli kolega się wścieka, bo będzie dwa tygodnie miał przestój w firmie. Widzę, że dużo osób ogólnie jest negatywnych nastawionych na takie typu ćwiczenia. Przede wszystkim chodzi o pieniądze, przez to wiadomo, dwa tygodnie bezpłatnie, no tak, tak dalej, no to już jest no niemiła, niemiła sytuacja. A druga sprawa jest taka, że yy, no nie oszukujmy się, mało kto po prostu jest aktywny, mało kto trenuje, tym bardziej właśnie w transporcie. Ale ja rozumiem teraz, że dużo osób z tego będzie uciekać, z tego tytułu, że zobaczcie, yy, ja akurat jestem w, coś tam w miarę sprawny, coś tam się ćwiczę i tak dalej, biega, latam, może mniej biegam, ale latam, <laughs> może też nie latam, ale coś tam próbuję sobie ćwiczyć. A jeśli chodzi właśnie o takich, którzy nic ze sobą nie robią, tak, a są kierowcami, ja mam dużo takich kolegów, piętnaście lat, dwadzieścia lat i on nic, nigdy nad pompki żadnej nie robi przez dwadzieścia lat. Jest kierowcą, tylko po prostu jedzie, sobie je, yy, no, śpi i tyle, tak? Z, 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 z praktycznie zero aktywności. I jak ma coś zrobić w domu, to mu ciężko, no bo nie ma siły, tak? No bo wiadomo, tak? Zero aktywności. No i teraz on ma iść na takie dwa tygodnie szkolenia, no to ja się nie dziwię. Ale poczekajcie. Oho, ho, co tu mamy? Wezwania na ćwiczenia wojskowe mają trafić do Polaków wykonujących Określone zawody. Chodzi konkretnie o lekarzy, pielęgniarki, informatyków oraz kierowców zawodowych. Słyszycie? To całkiem spora grupa. Czy ich powołanie będzie mieć jakiś wpływ na gospodarkę? No słuchajcie, no, <laughs> no jak to nie? Jak transport stanie, panie kochany, no to jak to nie będzie miało? To oczywiście, że to będzie miało. Dlatego jak widzicie, kierowcy zawodowi my właśnie jesteśmy he, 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 na takie przeszkolenie mile widziani. Ja wiem, że jak na przykład jeden z drugim z kierowców, jak mam już jeździć, to te dwa tygodnie im pojeżdżę, tak? Ale pewnie tam chodzi też o ćwiczenia, o aktywność i tak dalej, a wiadomo, w naszym zawodzie to ciężko z tą aktywnością, no nie oszukujmy się, ale jest taka prawda. Dlatego, moi drodzy, ja najbardziej proponuję, żebyśmy zaczęli coś ze sobą robić, bo jak dostaniemy takie wezwanie, no to żebyśmy się nie obudzili z ręką w nocniku, no nie, jak te dwa tygodnie przetrwać. Dlatego ja proponuję małymi kroczkami rozpocząć aktywność w trasie. Kto nie zaczął, to niech sobie zacznie, a naprawdę dużo nie potrzeba. Jeśli byś nie wiedział, jak zacząć z, z odpowiednim odżywianiem, z odpowiednim treningiem, no to zapraszam Cię na mój pakiet a t p metamorfoza kropka p l, gdzie Ci pomożemy zadbać w szczególności o Twoje zdrowie, lepsze samopoczucie. No i tutaj Wam muszę powiedzieć, że ja, jeśli chodzi o treningi kulturystyczne, to troszeczkę je zakończyłem w ciężarówce. Teraz myślę, niektórzy mogą myśleć, że to będą łatwiejsze treningi. Nie, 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 teraz będą cięższe treningi dalej, aktywność będę pielęgnował. Ale uwierzcie, że bardziej właśnie staram się teraz trenować wytrzymałościowo. Może nie będę taki napakowany jak kiedyś, ale to będzie wytrzymałość, będzie siła, dynamika i tak dalej, a już nie będę robił typowo takich treningów kulturystycznych z tego tytułu, że na takim szkoleniu, będąc kulturystą, będzie ciężko, <laughs> będzie ciężko, a tak to ćwiczę sobie pod wytrzymałość, tak jak dawniej właśnie trenowałem sobie pod sztuki walki, tą wytrzymałość robiłem, teraz po prostu tych sztuk walki może tak nie będę trenował, coś tam worek sobie poboksuję, ale chodzi mi o taką ogólną sprawność, tak, czyli będę sobie trenował, żeby być sprawnym, silnym, wytrzymałym i tak dalej, i tak dalej, tak? A może mniej takim napako-, napakowanym, ale oczywiście jakieś te mięśnia zawsze będą, no bo są już wypracowane przez lata. Zresztą wczoraj sobie trening właśnie wieczorem zrobiłem, a to trening taki wytrzymałościowy, tam u mnie na siłowni, nie, nie typowo klata z bicepsem, załóżmy, <laughs> znaczy klata z bicepsem, tylko po prostu jechałem sobie właśnie wytrzymałość, czyli tak to mam kiedyś pokazywałem to, z ketlami sobie śmigałem. No, a przechodząc do ketli, no to teraz słuchajcie, zamiast tych ciężarów, co kiedyś dawniej woziłem po dwieście kilo, mam kilka ketli, które w zupełności mi wystarczą tutaj trenować z jednej z firm. Zresztą zobaczcie sobie ten urywek materiału, gdzie właśnie te ketle przedstawiłem. Ja tutaj, zobaczcie, mam takie żeliwne szesnastki, dwie szesnastki, dwa, dwadzieścia trzy, o, trzydzieści dwa. Ten skurczybyk waży trzydzieści dwa kilo.
I ten waży dwadzieścia cztery. I to jest właśnie mój zestaw, teraz będzie treningowy w trasie. Ale widzicie, nie szukam wymóweczek. Jak teraz mam mniej czasu, żeby wyciągać cały sprzęt, ławeczkę i tak dalej, bo wiadomo też i, i, pracuję jako kierowca <laughs> i rozwijam firmę, dlatego mam mniej tego czasu, ale takiego ketla sobie szybko wyciągnę ze schowku i czekanie na rozładunek, załadunek. Teraz jak jest ciepło, cyk, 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 jakieś treningi sobie porobię, pomacham sobie fajnie, trzydzieści minut, wystarczy mi trzydzieści minut, kilka razy w tygodniu i jest I K L V. Przyjdzie weekend, sobota, niedziela, zajazd u mnie na siłowni, bo też jednak po, trzeba troszkę klateczkę zrobić, tam coś innego, tak? I tak będę sobie właśnie mieszał. Treningi właśnie z ketlami, takie wytrzymałościowe, siłowe, plus do tego siłownia i będę się dalej bawił w sport. Czyli widzicie, miękkiej gry nie szukam, a szukam rozwiązań. Jak mam mniej czasu, no to łapę się za innego typu treningi. A ćwiczeń na to naprawdę jest dużo. Jak z początku zapatrzyłem, mówię, a kilka ćwiczeń jest, nic więcej, a potem i też się poszperałem, mówię, ja pierdzielę. Jaki niektórzy zajazd na tym robią. Naprawdę, na tym się można mega zmęczyć. A taki zestaw, co mam, szesnaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści dwa, na początek będzie wystarczający. Nawet gościu powiedział, że za dużo, bo trzydzieści dwa to dla mnie za dużo, dwadzieścia cztery też. Mówi dwanaście, szesnaście, maksymalnie mówi to dwadzieścia cztery i cię to wystarczy. Ja mówię, no ale ja bym chciał jeszcze trzydzieści dwa. Ja mówię, no dobra, <laughs> no to trzydzieści dwa też będziesz miał i z biegiem czasu już ta siła będzie. A tak ogólnie to miałem wczoraj wam właśnie nagrać materiał z treningu, bo ta dzisiaj jestem trochę zajechany, bo wczoraj, wczoraj trenowałem. Taki zajazd sobie zrobiłem. No tylko odpaliłem kamerę, a tutaj zero procent. Mówię, ja pitole, zapomniałem naładować. <laughs> No i przez to właśnie żadnego treningu nie nagrałem. Ale zajechałem się ładnie, że dzisiaj jak ja wziąłem, mówię, o Jezu, i to waży. Wczoraj jak to złapałem, to mówię, o fajnie, fajnie, będzie pompa. A dzisiaj maca, mówię, o kurde, no. <laughs> Jednak wczoraj był dobry zajazd i o tym dobrze świadczy. I mówię, są różne te ćwiczenia, tak? Można się różnie tam pobawić. O, cyk, o, szesnasteczka, cyk, o, no, naprawdę. Jest dużo fajnych ćwiczeń. Ale na to, moi drodzy, przyjdzie jeszcze czas. Dlatego jak coś, napiszcie komentarz, dajcie znać, czy pójdziecie na takie szkolenie do wojska dwutygodniowe, czy raczej od tego będziecie uciekać. I dajcie znać jeszcze w komentarzu, czy chcecie właśnie, żebym nagrywał takie poradniki odnośnie ketli, jak trenować dla początkujących, dla bardziej zaawansowanych i tak dalej, bo właśnie taki, taki temat jest, żebyśmy właśnie z tym gościem, gdzie mam tego ketle, tam z jego kolegą, który jest trenerem, takie coś właśnie fajnego wykombinować na tym kanale. Czyli co, no też wracamy do aktywności, nie tylko, że człowiek żyje transportem, prawda? I tak tu kolega pasy przygotowuje, przyjechał zaraz, zaraz ja muszę iść <laughs> przygotować. No i jeśli chodzi właśnie o te kety, tak widzicie, fajna, naprawdę mega zajawka, ale też trzeba się nauczyć. Za niedługo z takim trenerem personalnym będziemy nagrywać kilka fajnych filmów dla Was, żeby Wam pokazać właśnie, jak takimi ketlami można trenować, bo tak, tu trzeba mieć troszeczkę tej techniki, żeby się nabrać. Ja akurat wiadomo, te lata ćwiczę, no to jak coś tam posiadam, jeszcze te nadgarstki, tylko muszę lepiej układać, bo z początku źle je układałem.
Inaczej, wiedziałem, że mam trzymać w ten sposób, a i tak odruchowo trzymałem, załóżmy tak, jak mi ucieka, to tak trzymałem, tak? A wiem, że muszę teraz tak trzymać, no ale wiadomo, po czasie wchodzi to wszystko w krew, tak? No i, ale jakieś tam ruchy już takie opracowałem sobie mniej, mniej więcej i coś tam zaczynam się bawić, ale te trzydzieści dwa kilo robi robotę, no. <laughs> Będziemy, będziemy też tak trenować, tym bardziej, że słuchajcie, jestem tak jak tutaj, tak? Deszcz nie pada, mam czekać załóżmy dwie godziny, czy tam półtorej godziny, czy nawet czterdzieści pięć minut, biorę sobie ketla i jakieś te ćwiczenia, oczywiście rozgrzeweczka, skakaneczka, jakieś te ćwiczenia w ciągu trzydziestu minut mogę sobie zrobić, ale uwierzcie, trzydzieści minut wystarczająco potrzeba, żeby się mega zajechać, naprawdę. <laughs> Dlatego wiadomo, najpierw trzeba się nauczyć podstaw. A te podstawy, jeśli chcecie, zostawcie łapkę w górę, no to będziemy pomału właśnie z kolegą, takim trenerem nagrywać dla was, żebyście zobaczyli jak... Ja nie mówię, nie mówię, że nie musicie mieć tyle, tyle tych ketli, tak? Jeden dwunastokilowy, jeden szesnastokilowy albo dwa razy po dwanaście, dwa razy po szesnaście kilo, nic więcej na początek nie potrzeba i uwierzcie, że mega aktywność na tym zaliczymy. Plus tylko skakanka i kalimata. No, bez kalimaty, ale kalimata też nam zawsze pomoże. Do tego jakiś gumek sobie dorzucisz w trasie, nic więcej nam do szczęścia nie potrzeba. Ale jak ktoś by na przykład bardziej chciał pracować nad swoją sylwetką, budową ciała, no to wtedy wiadomo, że musi wozić sztangę, hantelki i tak dalej, żeby po prostu robić treningi kulturystyczne. A takie treningi nam fajnie wzmacnią, tym bardziej jak dostaniemy takie przygotowane wezwanie. <laughs> A kierowcy zawodowi są potrzebni, jak tu właśnie sobie czytam. A takim jelczem bym pojeździł, wam powiem. Pojeździli, pojeździlibyście? <laughs> No ale zobaczymy, czas pokaże, jak to będzie. No wiadomo, ja teraz prowadzę firmę, to te dwa tygodnie trochę szkoda mi było, tak, zostawić firmę i iść tam właśnie pośmigać, no bo jednak dwa tygodnie nie przypilnuję za bardzo, nie to tamto, a to powiem wam, że nie, <laughs> uwierzcie, że nie, codziennie ja potrafię być telefonem, bo to do zrobienia, to do zrobienia, to do załatwienia, a tu awaria, tam awaria i tak kurczę, będąc na szkoleniu te dwa tygodnie, no nawet nie mam komu to oddać, bo moja żona tak za bardzo wszystkim nie czai, ja to wszystko ogarniam. No ale nie, no coś się pomyśli, że może, może coś się pomyśli, że będzie dobrze. <laughs> Albo oddam to wszystko Łukaszowi, Łukasz, trzymaj to wszystko, czuj się jak było twoje. <laughs> Ja za dwa tygodnie wracam. <laughs> No, pomyśli się, pomyśli się, na spokojnie. O, coś przystanęło, bo wiecie, że ten gość już nie podjechał, tamten stoi, a ogólnie jest deszczowa pogoda, no i tak za bardzo nie chcą rozładowywać. Ja nie wiem, dlaczego tam wiaty w ogóle nie zrobili. Papier się wozi, deszcz pada i on mówi, że on tak niechętnie jest to rozdjąć, no rozładować. <laughs> Nie wiem dlaczego. Coś tam się już poogarniało. Papier, jak widzicie, przygotowany.
Coś tam się już poogarniało. Papier przygotowany do rozładunku. No, siedem rolek, ale takie duże, wiecie? To znaczy mega jest prawie pod sam sufit. No, czyli nie są małe. No i dobra, to teraz możemy iść do kabinki. No i teraz co? Pozostało mi w kolejce dalej czekać. <laughs> Jestem teraz, poczekajcie, żeby was nie, nie skłamać. Myślałem, że wcześniej będę tak trzeci, czy jakoś tak, ale się okazało, że ten gościu był jednak jeden przede mną. No to mi się kolejka wydłużyła, czyli no, czyli w tym momencie jestem jako trzeci do rozładunku, a drugi w kolejce, żeby podjechać na rozładunek. No, <laughs> nie wiem, czy coś tylko rozumiecie, no ale ja coś tam czaję. <laughs> Ale się podjedzie tam spokojnie, jeszcze dwie godzinki będę rozładowany, czyli tak jakieś pięć godzin tutaj spędzę, ale kiedyś tu spędziłem osiem godzin, no. A pamiętam, że kiedyś mój kierowca z papierem przyjechał. Yy, no i słuchajcie, jak przyjechał chyba o godzinie czternastej, to powiedzieli mu: dobra panie, idź pan tam na parking i przyjedź pan jutro, bo dzisiaj już nie ma szans, żeby rozładowali, bo jest chyba z piętnaście aut w tym momencie <laughs> czeka w kolejce. <laughs> No i pojechał na drugi dzień, dopiero przyjechał i jeszcze ostał chyba ze trzy godziny, no. Tak to właśnie było, dlatego tu jest, no, takie właśnie, zauważyłem, że czwartki, piątki są najgorsze i początek tygodnia, tak? No bo później jak ktoś pojedzie na te Niemcy, wróci, no to jest już w środku lepiej, czyli wtorek, środa może być lepiej, no tylko że teraz akurat mamy po świętach, tak? No to kto nie zdąży się w piątek rozładować, no to przyjechał dzisiaj się rozładować po świętach. No i będziemy kończyć chyba tego materiału, a ja się biorę za montaż z tego tytułu, że mam jeszcze czas w oczekiwaniu na rozładunek i ten czas będę chciał wykorzystać. Ja wam życzę dobrego tygodnia pracy, mamy krótki, za niedługo weekend, mam nadzieję, że pogoda będzie sprzyjała lepiej niż jest teraz, bo teraz deszczowo, ale i tak mieliśmy piękne święta, pogoda nam super dopasowała, a tymczasem życzę wam dużo zdrówka i oczywiście wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, hej!